Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Cześć, witam bardzo serdecznie. Ja nazywam się Darek Marchewka i zapraszam na kolejny odcinek Tyflo Podcastu. I dzisiaj w tym odcinku chcę pokazać Wam kilka fajnych wtyczek od firmy Waves Audio. Będą to wtyczki proste w obsłudze, a dające całkiem niezłe możliwości do osiągnięcia zawsze dobrych produkcji dźwiękowych. Na początek kilka słów takiego wstępu. Waves Audio jest firmą, o której po pierwsze już wspominałem kiedyś na antenie, na łamach w zasadzie, no cóż, zboczenie zawodowe radiowca, na łamach Tyflo Podcastu, ale bardzo krótko na temat firmy Waves. Jest to firma z tradycjami produkująca wtyczki, pluginy, czyli software, jak również hardware, czyli sprzęt dla studiów nagraniowych, dla instrumentalistów, producentów dźwiękowych. Więc kogo stać, to sobie kupi wtyczki, a kogo stać, to sobie kupi kontakty. Innymi słowy sprzęt. No, mnie jak na razie stać na zdecydowanie pluginy. I właśnie dzisiaj o takich pluginach będzie. Pluginy są kompatybilne jak najbardziej z naszym Reaperem pod V S T trzy, bo no jakby wszyscy, czy, czy głównie, może inaczej wszyscy, głównie pracujemy na Reaperze, na Audacity się pod, podnosi, jak chodzi o V S T trzy. E, nawet ostatnio bawiłem się, jak działają te V S T trzy w Audacity, coś tam, coś tam ruszyło, ruszyło, ruszyła maszyna ciężka e, ze stali i wreszcie coś w Audacity faktycznie jedzie z koksem. Natomiast my skoncentrujemy się dzisiaj w Tyflo Podcaście zdecydowanie na Reaperze. Jeżeli chcemy wszystko zrobić, wszystko to znaczy na przykład cały miks, albo nagrać podcast, albo audiobooka, albo nagranie lektorskie, albo stream na YouTubie, który już nagraliśmy i chcemy go jakkolwiek obrobić, może to być też po prostu nasz audioblog albo cokolwiek innego i chcemy to zrobić takim celem, jaki ja dzisiaj mówię, czyli jednym pokrętłem. To właśnie zamiast bramki szumów możemy użyć, bo tak Waves Audio nam proponuje ze swoich pluginów, wtyczki N S jeden. I ona świetnie sprawdzi się w przypadku, kiedy na przykład mamy e, dużo dolnych częstotliwości, dużo jakiegoś burczenia, dudnienia w e, opcjach e, dźwięku lub gdy na przykład nagrywamy mm, na średniej jakości mikrofonie albo na mikrofonie dynamicznym, które mikrofony dynamiczne no, pozostawiają trochę szumu, trochę tych swoich piękności dźwiękowych. Lub inną opcją jest na przykład opcja hałasu naszego komputera albo klimatyzacji, albo wentylatora, no zwłaszcza gdy mieliśmy te nasze piękne, upalne dni. No i wtedy właśnie, no niestety sytuacja jest taka, że warto wspomóc się takim narzędziem wirtualnym jak N S jeden. I ja teraz załaduję najpierw wtyczkę N S jeden. Ja to teraz zrobię.
jeden armet jeden item.
Mamy...
Unsaved.
Ok, prze...
jeden M K jeden item.
przeniosę się do projektu M K. Ja zwolnię może syntezę.
Ustawienia zmień przycisk głos lista rozwariant lista rozwijana tenis prędkość suwak sześć pięć trzydzieści pięć czterdzieści pięć.
O.
Unsaved projekt Pro jeden dwa Reaper V sześć sześćdziesiąt.
Myślę, że tak będzie git. Mam e, tutaj surówkę. E, może ja tą surówkę też e, sobie znormalizuję, ale w Reaperze najprościej jak się da.
jeden. Normalize unsaved Pro.
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne.
O, wow. I przyciszę sobie ten track.
Stop. jeden M. Min, min, minus trzydzieści minus cztery minus sześć uns play.
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne, tak w cyrku, jak i w amfiteatrach.
Proszę nie pisać teraz do mnie.
Augustianie lubili je, często bowiem po nich następowały.
Stop.
To głos Konrada Biela, lektora audiobookowego i nie tylko. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Lektor Konrad Biel udziela się również w moich podcastach dobry poziom dźwięku kropka p l. Okej, no więc cóż, mamy głos lektora. Ten głos co prawda nie ma <clears throat> żadnych szumów.
Za czasów Nerona.
Surówka jest nagrana na mikrofonie Sontronics Orfeusz. Tak, Sontronics Orfeusz. Koszt tego mikrofonu to jakieś dwa i pół tysiąca. Mniej więcej. Mikrofon pojemnościowy, fajnie nawet brzmiący, więc jeżeli macie takie powiedzmy dwa i pół tysiąca w kieszeni, to i mikrofon wasz. Polecam niejednokrotnie ten mikrofon, jest całkiem nieźle brzmiący. To, co słyszy-, słyszeliście, to jest surówka. No więc mikrofon ma bardzo ładną górę, całkiem niezły środek. Nieźle, nieźle sobie radzi. No i ja teraz załaduję N S jeden.
Scanning direct at F X stop.
N S jeden wpisuję w, e, filtrowaniu.
V S T trzy N S jeden mono Waves.
Okej.
Pyk, Enter.
N S jeden mono X sześćdziesiąt F X.
I teraz tak, wtyczka, tak jak wspomniałem przy odszumianiu, no odszumia dźwięk, natomiast wtyczka, jeżeli chcemy tylko dźwięk odszumić, no ma swoje wady. Dość mocno ingeruje nam w dźwięk, bo i to jest też takim, powiedzmy, celem tej wtyczki. Ale w tym przypadku, kiedy chcemy wszystko, całą naszą postprodukcję osiągnąć jednym suwakiem, jest jej zaletą. Dlaczego? Dlatego, że zakładamy, że nie jesteśmy mega techniczni, nie mamy lub nie chcemy posłużyć się korektorem, filtrem high pass, czyli filtrem wycinającym nam dolne częstotliwości, tylko wtyczką N S jeden. A to znaczy, że chcemy mniej więcej wyciąć niepotrzebne częstotliwości w dole. Ja teraz w takim razie ustawię parametr tej wtyczki w odpowiedni sposób.
jeden.
Jakie mamy parametry wtyczki N S jeden?
F X parametr.
Naciskam literę P, tak jak to zwykle w Osarze, w Reaperze, i mamy tutaj
Bank dwa.
bank, czyli gotowe presety.
N S jeden trzy.
Parametr, który nazywa się N S jeden, który jest kluczowym parametrem tej wtyczki. Parametr to jest właśnie ten suwak, który elementarnie sprawia, że słyszymy różnicę w brzmieniu tej wtyczki. To jest to serce tej wtyczki.
Bypass cztery.
Bypass, czyli parametr, który odpowiada za, można w pewnym sensie powiedzieć, włączenie, wyłączenie tej wtyczki.
Wet pięć.
I wet, czyli parametr, który odpowiada za um, regulację sygnału mokrego, sprocesowanego i sygnału niesprocesowanego. Ja więc ustawię na maksa ten parametr N S jeden, żebyście usłyszeli, jak brzmi na stówę.
Bypass. Bank N S jeden trzy. Value. sto zero.
I teraz dam bypass,
F X bypass set. Play.
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne.
Stop.
włączam,
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne.
F Play. Stop.
jeszcze raz,
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne.
F Play.
z wtyczką.
Stop.
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne.
F Play. Stop.
Ok, jest brzydko.
Nie ma dołu, nie ma góry. Natomiast co się stanie, kiedy ustawimy N S jeden na przykład w pozycji na dwadzieścia? Ja to teraz zrobię
F X. Pan N S jeden zero dwa zero dwadzieścia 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 zero osiemnaście dwadzieścia play.
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne, tak w cyrku, jak i w amfiteatrach.
Stop.
bez wtyczki. Zrobimy tak, ja wyłączę swój mikrofon, bo u mnie też są jakieś szumy e, i
F X bypassed.
bypass, a potem zrobię przerwę, N V D A powie
F X active.
i włączę wtyczkę. Czyli daję, włączam wtyczkę, zrobię przerwę, N V D A powie active i włączę wtyczkę.
F X bypassed.
Uwaga!
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne, tak w cyrku, jak i w amfiteatrach.
Stop. F X active.
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne, tak w
Stop. F X bypassed.
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne.
Stop. F X active.
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne.
Stop.
I co jest fajnego w tym przypadku? Ano to, że w momencie, kiedy na przykład będziecie mieć mikrofon, który jest dość oporny na głoski wybuchowe, albo kiedy dość e, głośno mówicie e, P B T, kiedy generalnie mamy taki agresywny ten głos, to N S jeden nie jest wtyczką, która jest wyłącznie po to, żeby coś nam odszumić, ale również e, właśnie po to, żeby opanować tak zwane transienty. Transient, zadanie domowe, wyszukać w Google, co to jest. No więc tak zostawiamy taki dźwięk. Więc jeżeli nie jesteśmy mega techniczni, nie robimy filtracji, kore-, korekcji, zostawiamy ten dźwięk i w ten sposób już mamy tą pierwszą opcję za nami. Co możemy teraz zrobić dalej? No na przykład możemy, e, delikatnie nadać, e, takiego fajnego kolorytu kompresją. I tutaj mamy taką wtyczkę, która się nazywa One Knob Louder. Loader, Loader. Czyli no będziemy ładować. Ja teraz tą, e, wtyczkę, e, załaduję sobie.
N S jeden.
Okej.
Unsaved. F X trzy A T F clear clear lista pust pust.
i wpisuję load. I mamy
List V S T trzy load max to V S T trzy M load less V S T trzy one knop loader mono waves.
tak, tu. O, One Knob Louder Waves. Fig, Enter.
One knop loader mono i.
I tutaj podobnie
Conte dwa one knop loader.
mamy parametry takie jak.
Loader dwa.
O, proszę bardzo, nawet bank nie ma. Czyli bank zamknięty, no jest inflacja w naszym kraju, z tymi bankami różnie bywa, yy, więc co najwyżej możemy ewentualnie sobie tylko powiedzieć bank, bank. No i cóż, mamy tutaj parametr, który nazywa się po prostu
Byt loader dwa.
loader. Loader, bypass i wet. I w zależności od tego, jak ten loader ustawimy, tak kompresor będzie nam działał.
Byt loader dwa.
Bardzo lubię to narzędzie, jest ono naprawdę bardzo mocno lubiane przez profesjonalistów, przez inżynierów dźwięku do różnych zastosowań. Nie tylko audiobooków, nie tylko nagrań lektorskich, ale również do instrumentów. E, tutaj jest to zrobione na tej zasadzie, że kompresor ma już wszystko w jednym, atak, release, e, czy threshold i, i te wszystkie znane nam parametry kompresora. No, jest to fajne narzędzie, mówię, dla, z jednej strony dla nietechnicznych, ale z drugiej strony, no jeżeli wiemy, znamy yy, użycie kompresora, wiemy, jak kompresor działa, tym lepiej można zrozumieć brzmienie tego narzędzia. Najpierw dam to na maksa, żebyście usłyszeli, jak to po prostu brzmi.
Value. dziesięć.
No i słuchamy.
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne, tak w cyrku, jak i w amfiteatrach. Augustianie lubili je, często bowiem po nich następowały uczty i pijatyki trwające aż do rana.
Stop.
Jak wiemy, kompresja wyciągnie wszystko. One Knob Louder będzie przy mocniejszym ustawieniu koloryzował dźwięk, co jest fajne, natomiast warto wiedzieć, czy chcemy to osiągnąć. Przy takim delikatniejszym ustawieniu między cztery, między trzy a cztery tego kolorytu no raczej nie będzie. Wobec tego ja ustawię teraz, o tak trzy z hakiem,
zero dwa jeden cztery jeden dwa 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 siedem osiem trzy trzy dwa trzy cztery.
o, i posłuchajmy yy, bez i z.
Unsave. F X bypassed. Play.
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne, tak w cyrku, jak i w amfiteatrach.
F X active.
Augustianie lubili je, często bowiem po nich następowały uczty i pijatyki trwające aż do rana. Jakkolwiek lud przesycony był już przelewem krwi, jednakże gdy rozeszła się wieść, że nadchodzi koniec igrzysk i że ostatni chrześcijanie mają umrzeć na Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne.
Stop. F X Bypassed. Stop. F X active.
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne, tak w cyrku, jak i w amfiteatrach.
Stop.
Ok, no i teraz dam sześć z hakiem.
trzy trzy cztery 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 pięć zero pięć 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 sześć zero sześć dwa Unsaved Project Pro jeden.
I teraz bypass, a później standardowo z wtyczką.
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne, tak w cyrku, jak i w amfiteatrach. Augustianie lubili je, często bowiem po nich następowały uczty i pijatyki trwające aż do rana.
Stop.
No i może jeszcze trochę
jeden M K jeden. Początek. dwa One knob loader F.
doloaderujemy
Loader bypass. Loader value sześć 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 siedem cztery. Unsaved.
na przykład i teraz bez wtyczki i z wtyczką.
F X bypassed.
Za czasów Nerona weszły w zwyczaj rzadkie dawniej i wyjątkowo tylko dawane przedstawienia wieczorne, tak w cyrku, jak i w amfiteatrach.
F X active.
Augustianie lubili je, często bowiem po nich następowały uczty i pijatyki trwające aż do rana. Jakkolwiek lud przesycony był już przelewem krwi, jednakże gdy rozeszła się wieść, że nadchodzi koniec igrzysk i że ostatni chrześcijanie mają umrzeć na wieczornym widowisku, nieprzeliczone tłumy ściągnęły do amfiteatru.
F X bypassed. F X active.
Augustianie stawili się jak jeden człowiek. Domyślali się bowiem, że nie będzie to zwykłe przedstawienie i że Cezar
Uważam, że dla osób albo mało technicznych, albo no takich, które po prostu chcą sobie ułatwić sprawę, ten loader jest po prostu niezły. Także zdecydowanie na początek na pewno polecam. A do podcastów no uważam, że nawet nie na początek, a na długi czas. Bardzo sympatyczne urządzenie One Knob Loader. Kolejną wtyczką, która moim zdaniem jest warta uwagi i fajnie, jeżeli poznamy ją w tym odcinku, jest plugin o nazwie One Knob Pressure. I wcale, co jest ważne, ta wtyczka nie ma tylko jednego knoba. Wcale nie jest to wtyczka mająca tylko jeden suwak. Wręcz przeciwnie, ma ich więcej, a co za tym idzie, ma dużo więcej możliwości.
Jest to, tak jak w przypadku One Knob Louder, też kompresor, ale działający inaczej i już z tym kompresorem możemy zrobić dużo więcej. Dzisiaj w tym odcinku pokażę tylko i wyłącznie na głosie tego lektora, ale w innym podcaście spróbuję pokazać, co można zrobić za pomocą wtyczki One Knob Pressure, również na na przykład produkcji reklamy nagrania lektorskiego. Może to być dla Was ciekawe. Oczywiście przygotuję taką reklamę na potrzeby Tyflo Podcastu. Będzie to imitacja czy symulacja reklamy wymyślonego produktu, e, albo coś innego wymyślę, no nie wiem, piosenkę. No, generalnie na pewno wymyślę coś, co absolutnie nie będzie żadną marką, będzie to coś fikcyjnego, e, ale na pewno coś, co pokaże możliwości tej wtyczki. Także tutaj, e, no, moja kreatywność, jeżeli takową posiadam, no to spróbuję ją wykorzystać. Na obecną chwilę zrobimy to na głosie lektora. Mamy więc jeszcze raz tą próbkę.
Jaki rodzaj męki przeznaczony był dla narzeczonej młodego trybuna, ale to podniecało tylko powszechną ciekawość.
I teraz jakie mamy parametry wtyczki One Knob Pressure, która niby w nazwie One Knob, a nie ma wcale tylko jednego suwaka. Jedziemy do parametrów
jeden jeden. F X parameters dialog off parametr lista rozwijana.
i mamy tutaj
Input dwa.
input, pressure, bypass i wet.
Pressure trzy. Bypass cztery. Wet pięć.
I teraz jak chodzi o input, mamy tutaj trzy warianty.
Bypass. Input dwa. Wariat
Jeden to Unity, Boost, Pad.
Boost unity. Boost.
Każdy z tych parametrów oferuje nam zupełnie inne zachowanie kompresora. Jest to inne zachowanie brzmienia tego kompresora oraz parametrów czasu mm, ataku i powrotu. Tak bym to ujął. Dam na maksa e, parametr pressure i posłuchacie, jak będą się zachowywać parametry na każdym z input.
Parametr. Pressure trzy. Wariat suwa dziesięć zero. Parametr. Bypass. Input dwa. Wariat. Resort. Unsave. jeden jeden.
W takim razie jedziemy z parametrami.
zero. jeden. F X. Input wariat suwa unity.
Daję najpierw Unity.
Jaki rodzaj męki przeznaczony był dla narzeczonej młodego trybuna, ale to podniecało tylko powszechną ciekawość.
I tu mamy kompresję, bym powiedział, e, atak dość mocny, agresywny, release długi, czas powrotu długi.
F X param. Input dwa.
A teraz boost.
Post. Unsave play.
Jaki rodzaj męki przeznaczony był dla narzeczonej młodego trybuna, ale to podniecało tylko powszechną ciekawość. Ci, którzy widywali niegdyś Ligię u Pla...
W pozycji input boost powiedziałbym, że One Pressure zachowuje się tak, że atak i release jest krótszy. Tu jest ta kompresja e, na zasadzie takiej, że zwolnienie tego e, kompresora jest szybkie, a atak dość krótki. Może to być e, na przykład e, dobre, e, gdy chcemy mm, osiągnąć taką dość szybką kompresję, bez zachowania e, długich transjentów.
Input dwa.
A teraz pad.
Unsave play.
Jaki rodzaj męki przeznaczony był dla narzeczonej młodego trybuna, ale to podniecało tylko powszechną ciekawość. Ci, którzy widywali niegdyś Ligię u Plaucjuszów, opowiadali teraz cuda o jej
No i tutaj mi się wydaje, że jest ta kompresja jeszcze szybsza. Bardzo szybki atak, bardzo szybki release. No, czyli bardzo szybko kompresja się rozpoczyna, bardzo szybko się zwalnia i tak jakby parametr threshold, czyli próg zadziałania, schodzi tutaj najniżej, czyli bo tutaj nie mamy parametrów takich, jak w kompresorze jest, czyli threshold, e, ratio, tylko tu od razu, mm, no że tak polecę takim bardziej już zaawansowanym językiem, ale e, widzę, że z tego odcinka chyba wszyscy skorzystają, i ci początkujący, i ci bardziej zaawansowani. Czyli jest to taki kompresor, można powiedzieć, który ma duże możliwości, a obsługuje się go bardzo prosto. Chcemy kompresję, mm, którą będzie słychać na wokalu, będzie słychać na gitarze, będzie słychać na perkusji, ale chcemy ją obsłużyć w bardzo prosty sposób, no to parametr input i tutaj Unity to taka kompresja będzie, bym powiedział, delikatniejsza, boost mocniejsza i pad myślę, że taka mocniej, no bardziej agresywna.
Input dwa.
No i ustawmy na przykład boost i pressure, parametr pressure ustawmy na
Pressure. Value suwak dziesięć zero. zero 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 dwa jeden cztery jeden sześć trzy sześć.
trzy i pół.
Jaki rodzaj męki przeznaczony był dla narzeczonej młodego trybuna, ale to podniecało tylko powszechną ciekawość. Ci, którzy widywali niegdyś Ligię u Plaucjuszów, opowiadali teraz cuda o jej piękności.
No i oczywiście słyszymy tutaj szum. No już ten kompresor no, pokazuje swoje pazury. Zawsze przed kompresją ustawiamy bramkę szumową, a w tym przypadku ja w dzisiejszym podcaście pokazuję ten N S jeden. Więc ja zbypassuję teraz kompresor, bypass on i na przykład, żeby mi się nie pokręciło na master, dam N S jeden.
F X V. A T X Max click filter lista pusta pusta.
Będzie mi
List V S T trzy in dwa izoto V S T trzy intensity dynamic osiem lista click filter list pusta pusta.
łatwiej.
List V S T trzy N S jeden mono. N S jeden mono I F Bank N S jeden trzy dwa dwa cztery sześć osiem dziesięć dwanaście sześć osiem dwanaście dwadzieścia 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 sześć zero.
I ustawię ten N S jeden na przykład na dwadzieścia sześć, troszkę więcej.
Jaki rodzaj męki przeznaczony był dla narzeczonej młodego.
Ok, i teraz odbypassuję ten kompresor, zostawiam go tak jak miałem. Ok, i posłuchajmy, jak to brzmi.
Jaki rodzaj męki przeznaczony był dla narzeczonej młodego trybuna, ale to podniecało tylko powszechną ciekawość. Ci, którzy widywali niegdyś Ligię u Plaucjuszów, opowiadali teraz cuda o jej piękności. Innych zajmowało przede wszystkim pytanie, czy istotnie ujrzą ją dziś na arenie. Wielu bowiem z pomiędzy tych, którzy słyszeli odpowiedź, jaką Cezar dał,
No i słychać jeszcze taki szum, powiedzmy, z mikrofonu, a to możemy jeszcze to N S jeden dać, będzie słychać ingerencję w dźwięk, ale spróbujmy.
Bank N S jeden trzy dwa dwadzieścia trzy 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 cztery cztery czterdzieści Unsaved projekt Pro dwa dwa R V
I włączmy teraz dźwięk.
jaki rodzaj męki przeznaczony był dla narzeczonej młodego trybuna, ale to podniecało tylko powszechną ciekawość. Ci, którzy widywali niegdyś Ligię u Plaucjuszów, opowiadali teraz cuda o jej piękności. Innych zajmowało przede wszystkim pytanie, czy istotnie ujrzą ją dziś.
I powiem tak, wiele youtuberów, podcasterów, a nawet wiele audiobooków brzmi bardzo, bardzo podobnie. Czy jest to dźwięk idealny? Nie, nie jest to dźwięk idealny. Czy jest to dźwięk profesjonalnie brzmiący? W dzisiejszych standardach podcastingu tak. Dlatego, że dochodzi się do jak największej prostoty w ustawieniach. W bardziej zaawansowanych, bardziej zaawansowanych pluginach i w bardziej zaawansowanych chęciach. Jeżeli inżynier dźwięku ma ochotę, ma chęć i ma chęć umiejętności nauczenia się, to oczywiście są wtyczki zupełnie inne, o mocnych możliwościach i parametrach. I na pewno w innych odcinkach Tyflo Podcastu o tym sobie porozmawiamy. Do usłyszenia. Zapraszam bardzo serdecznie do mojej, do odwiedzenia mojej strony pod adresem na przykład Podcast kropka dobry poziom dźwięku kropka net podcast kropka dobry poziom dźwięku kropka net podcast kropka dobry poziom dźwięku kropka net. Tam dużo więcej wiedzy i podcastów, darmowej, fajnej wiedzy. Trzymajcie się i do usłyszenia.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.